Czy wybór mniejszego zła jest spoko? Nie, zło to zło. Gdyby to zdanie było prawdziwe, czyli gdyby nie dało się wartościować różnych złych zachowań, to za każde przestępstwo byłaby taka sama kara. Ale ludzie posiadają umiejętność przypisywania różnym wydarzeniom różnych wartości. Potrafimy porównywać ze sobą różne dobre i różne złe rzeczy i oceniać, co jest lepsze w kontekście jakiegoś punktu odniesienia. Jeśli mamy jakiś punkt odniesienia, na przykład naszą przyszłość, to stojąc przed jakimś wyborem, potrafimy ocenić, co jest lepsze dla naszej przyszłości, albo co jest mniej złe. Przykład z życia.
Proszę pana, nie mam dobrych informacji. Jest pan bardzo chory. Musimy panu amputować nogę albo twarz. Proszę wybierać.
Co, całą twarz mi amputujecie?
Całą. Język, oczy, uszy nawet. Całą twarz musimy panu wyciąć. Albo nogę. Niech pan wybiera.
Jak mam taki wybór, to wolę nic nie wybierać. Zło to zło.
Ja wiem, że ten wybór nie jest komfortowy, ale tylko taki wybór pan ma. Tak się pana życie potoczyło. Przykro mi. Proszę się spokojnie zastanowić, czy chce pan żyć bez nogi, czy bez twarzy. Ale jeżeli pan niczego nie wybierze, to ktoś inny wybierze za pana. I może się okazać, że wybierze gorzej.
Nie zawsze w sytuacji wyboru występuje coś takiego jak mniejsze zło. Jeśli mamy możliwość wybrać coś, co jest spoko, to znaczy, że możemy wybierać między dobrem i złem. Albo między większym dobrem i mniejszym dobrem. Ale nie zawsze mamy taką możliwość. Zdarza się, że ktoś znajduje się w sytuacji, w której ma tylko złe możliwości. Może wybierać tylko między większym złem i mniejszym złem. Szczególnie często w takiej sytuacji znajdują się Polacy, gdy mają na kogoś głosować. Możliwa jest też sytuacja, w której dokonanie wyboru nie jest konieczne. Możemy wtedy powiedzieć, że nie interesuje nas ani mniejsze zło, ani większe zło i że bojkotujemy ten proces. Ale wybór naszych politycznych reprezentantów jest konieczny. Oni muszą zostać wybrani. I nawet jeśli ty nie będziesz głosować, to ktoś inny ich wybierze. A ty i tak będziesz ponosić konsekwencje tego wyboru. Będziesz ponosić konsekwencje tego, że wybrałaś bojkot zamiast głosowania. Bo nawet jeśli nie głosujesz, to i tak masz wpływ na to, kto wygra. Twój nieoddany głos rozkłada się proporcjonalnie na wszystkich. Więc większość twojego głosu trafia na tego, kogo popiera większość głosujących. Twój nieoddany głos to poparcie tego, kto jest mniejszym złem dla innych. Ale to niekoniecznie jest mniejsze zło dla ciebie. Kolejny przykład z życia.
Proszę pana, nie mam dobrych informacji. Są wybory. Musi pan zagłosować na kogoś, kto zniszczy wszystko, albo na kogoś, kto zniszczy dużo, ale jednak trochę mniej. Proszę wybierać.
Co, całą Polskę zniszczy?
Całą. Praworządność, prawa mniejszości, gospodarkę nawet. Właściwie wszystko zniszczy. A ten drugi też dużo, ale jednak trochę mniej. Niech pan wybiera.
Jak mam taki wybór, to wolę nic nie wybierać. Zło to zło.
Ja wiem, że ten wybór nie jest komfortowy, ale tylko taki wybór pan ma. Tak się pana życie potoczyło. No przykro mi.
Proszę się spokojnie zastanowić, czy chce pan, żeby wszystko zostało zniszczone, czy jednak trochę mniej. Ale jeżeli pan niczego nie wybierze, to ktoś wybierze za pana. I może się okazać, że wybierze gorzej.
Podsumowując, pojęcie mniejszego zła nie ma zastosowania w sytuacji, w której jest spełniony chociaż jeden z dwóch warunków. Co najmniej jedna opcja jest spoko, wybór nie jest konieczny. Nawet jeśli nie głosujesz, to i tak bierzesz udział w głosowaniu. Jeśli nie głosujesz, to decydujesz, by inni ludzie wybrali to, co według nich jest spoko lub co według nich jest mniejszym złem. W sytuacji koniecznego wyboru wybieranie mniejszego zła jest przejawem obywatelskiej odpowiedzialności za nasze wspólne państwo. Natomiast bierność i unikanie wyboru są przejawem niedojrzałości. Wybieranie mniejszego zła to wybieranie większego dobra. Nazwij to jak chcesz, ale nie pozwól, by twoje polityczne decyzje były emocjonalne. To są zbyt ważne sprawy. Polityka ma wpływ na jakość twojego życia i życia twoich bliskich. Nie unoś się, nie obrażaj. Spokojnie zastanów się, co będzie dla ciebie lepsze i dokonaj wyboru. Każde działanie, które prowadzi do ograniczenia złych decyzji polityków, jest dobre. Jeśli masz poczucie, że żaden polityk nie jest spoko, a i tak głosujesz na mniejsze zło, to jako polski obywatel dziękuję ci za twoje zaangażowanie.